Czy taki elegancki hotel nie jest nie na miejscu dla kogoś takiego jak ty, kto skończył tylko gimnazjum? Moja szwagierka, która w niewytłumaczalny sposób była niemiła tylko dla mnie, znów rzuciła złośliwymi uwagami. Jak zwykle, po cichu powstrzymywałam swoje uczucia. Kiedy pochyliłam głowę w milczeniu, mój mąż natychmiast zabrał głos w mojej obronie. W następnej chwili pokój zamarł. Jestem Nelly. Zbliżają się wakacje. W klasie panuje hałas. Gawęda nauczyciela rozbrzmiewa przyjemnie, jak kołysanka. Po niebie płyną wielkie białe chmury. Drzemię, zastanawiając się, czy dostrzeganie smak przynosi szczęście. Uwielbiam zajęcia językowe, ponieważ są interesujące i mogę usłyszeć różne historie. Teraz Nelly, proszę, przeczytaj to pytanie. Teraz moja kolej. U M, czekaj, jak to się czyta? Desperacko przeszukałam pamięć, ale nie mogłam tego znaleźć. Przepraszam, jak się to czyta? Zapytałam cichym głosem. Nauczyciel wyglądał na zirytowanego, a mój przyjaciel odwrócił się do mnie, śmiejąc się głupio. Zrobiłam to jeszcze raz. Lubię języki, ale nigdy nie mówiłam, że jestem w nich dobra. Nie jestem też dobry w sporcie. Zwłaszcza w sprincie, nieważne jak bardzo się staram, nie potrafię szybko biegać. Kilka razy ćwiczyłem z tatą bieganie z pełną prędkością na drodze przed naszym domem, ale niewiele to pomogło. Mój tata jest zabawny i miły. Chociaż nie byliśmy zbyt zamożni, moja ukochana mama i tata zawsze stawiali mnie na pierwszym miejscu i cenili. Nasze śniadania i kolacje nie były wyszukane, ale byliśmy zżytą rodziną, która lubiła spotykać się przy stole i dzielić się opowieściami o naszym dniu. Chcąc wesprzeć finanse mojej rodziny, zdecydowałam się rozpocząć pracę po ukończeniu gimnazjum. Kiedy magnolie były w pełnym rozkwicie, z dumą stałem się pracującym dorosłym. Wraz z pierwszą wypłatą obiecałem zabrać mamę i tatę na pyszny obiad ze stekiem. Ta obietnica, złożona pod drzewem magnolii, stała się moim pierwszym celem jako pracującego dorosłego. Od pierwszego dnia ciągle było coś nowego do nauczenia się i zanim się zorientowałem, każdy dzień się kończył, mijając w mgnieniu oka. Moi nowi koledzy byli wspaniałymi towarzyszami, a moi przełożeni byli bardzo mili. Samuel, który był cztery lata starszy, zawsze się o mnie troszczył i radził sobie z pracą tak sprawnie, że stał się kimś, kogo podziwiałem. Kiedy nadszedł długo oczekiwany dzień wypłaty, zabrałem mamę i tatę do steakhouse'u, który polecił mi przełożony, aby spełnić moją obietnicę. Po raz pierwszy wybraliśmy się razem do tak ekskluzywnej restauracji ze stekami i choć na początku byliśmy zdenerwowani, szybko rozsmakowaliśmy się w pysznym mięsie i komfortowej atmosferze.
Dziękuję, Nelly. Tata był tak poruszony, że skończył głośno płacząc. Mama zaśmiała się na ten widok. Choć nieco zawstydzająca, ta chwila była niesamowicie szczęśliwa. Przyjdźmy jeszcze raz. Powiedzieliśmy, wychodząc z restauracji. Potem często zabierałem ich do tej restauracji na urodziny i rocznice. Tymczasem w pracy wciąż było wiele do nauczenia się i choć nie mogłem dorównać Samuelowi, minie więcej czasu, zanim stanę się w pełni kompetentny. Śnieg stopniał, magnolie zakwitły, klony stały się czerwone, zimny wiatr niebieski, śnieg stopniał, a magnolie zakwitły ponownie. Wraz ze zmianą pór roku Samuel postanowił opuścić firmę. Mój podziw dla niego pozostał niewypowiedziany, rozsypany jak płatki magnolii. Gdy wspomnienia zaczęły blaknąć wczesnym latem, podczas przerwy w pracy zatrzymałem się w kawiarni. Rozkoszując się aromatem kawy i cichym wnętrzem wypełnionym stylową muzyką w tle, zauważyłam pewnego mężczyznę. Ta torba i ta postura. Ile to już lat minęło? Musiały minąć trzy, ale nigdy nie mogłam zapomnieć postaci, którą podziwiałam. Samuel? Zanim się zorientowałam, słowa wymknęły się, a gdy stałam zaskoczona, on odwrócił się z ukłonem i podszedł. Wyglądając na równie zaskoczonego. Okazało się, że Samuel często odwiedzał tę kawiarnię podczas swoich przerw. Chwilę porozmawialiśmy, byliśmy dość podekscytowani i wymieniliśmy się danymi kontaktowymi. To spotkanie w kawiarni stało się katalizatorem, dzięki któremu spędzaliśmy razem więcej czasu, rozmawiając i wychodząc. Po kilku randkach zaczęliśmy się spotykać. Nigdy nie marzyłam, że będę spotykać się z kimś, kogo kiedyś podziwiałam z daleka, ale stało się to rzeczywistością. Chociaż Samuel był zajęty pracą i nie mogliśmy się często spotykać, ceniłam sobie to wyjątkowe uczucie, gdy to robiliśmy. Dni mijały szybko. Klony pięknie zabarwiły się na czerwono. Spacery i odczuwanie pór roku przez uliczne drzewa pozostały niezmienione od czasu, gdy zacząłem pracować. Jestem wykończona. Padłem na sofę wciąż w ubraniu roboczym. Nawet po prawie dziesięciu latach moje ciało nie przyzwyczaiło się do niego. Ostatnio było więcej nowych rzeczy do nauczenia się. Więc nie można było temu zaradzić. Zamiast mnie besztać, mama uprzejmie mówiła: dziękuję za ciężką pracę od samego rana i rozstawiała obiad, który przygotowała. Dzisiejszą kolacją był smażony kurczak. Przyciągnięta unoszącym się aromatem mojego ulubionego smażonego kurczaka, wstałam, przebrałam się i pomogłam w przygotowaniach do kolacji. Nie powinnam się tak wylegiwać. Mam dziś coś ważnego do powiedzenia mamie i tacie. Po rozłożeniu sztućców wszystko było gotowe. Właśnie wtedy tata wrócił do domu.
O, dzisiaj smażony kurczak, powiedział radośnie jako swoje pierwsze słowa po powrocie, szybko przebierając się, zanim popędził do stołu. Ostatnio, gdy wyjazdy służbowe taty i moje nocne zmiany nałożyły się na siebie, minęło trochę czasu, odkąd cała nasza trójka jadła razem kolację. Głodny tata i ja od razu zaczęliśmy jeść. Smażony kurczak mamy jest zdecydowanie najlepszy. Delektując się smażonym kurczakiem i szczęściem. Nagle sobie przypomniałam. Miałem dziś coś do powiedzenia rodzicom. Mamo, tato, mam wam coś ważnego do powiedzenia. Spojrzeli na siebie, a potem na mnie. Ponieważ rzadko zdarzało mi się mówić tak formalnie, wyglądali na zmartwionych. Widząc ich miny, nie mogłam się powstrzymać i zaczęłam chichotać, pokazując im mój lewy palec serdeczny. Tata, wychodzę za mąż. Nie rób takich min. Uśmiechnęłam się. Ich twarze natychmiast się rozluźniły, a tata rozpoczął lawinę pytań. Kim on jest? Skąd pochodzi? Jakim jest człowiekiem? Jak długo się spotykacie? Czy mama wiedziała? Czy tylko tata został pominięty? Och, moja Nelly, zawodził głośno. Było tak, jak się spodziewałam. Ponieważ już powiedziałam o nim mamie, była szczerze szczęśliwa, mówiąc, jakie to wspaniałe. Obok niej tata zachowywał się tak głośno, że mama i ja musiałyśmy go uspokajać. Tak, tak, przepraszam za trzymanie tego w tajemnicy. Tata tego nie wybaczy. Pomimo takich słów, tata również wyglądał na bardzo zadowolonego. Wkrótce potem rozpoczęły się przygotowania do przeprowadzki. W porządku, to już wszystko. Zamknęłam ostatni karton i ustawiłam go na krawędzi. Spakowanych pudeł było w sumie dziesięć, mniej niż się spodziewałem. Podczas pracy znaleźliśmy mój album i pamiętnik z gimnazjum. Przeglądaliśmy je, śmialiśmy się i wspominaliśmy. Zejście na boczny tor jest częścią każdego większego sprzątania. Mama znalazła moje stare pluswierze. Spojrzała na nie z nostalgią i zapakowała do pudełka, mówiąc, żebym zabrała je ze sobą. Gdy podczas pakowania rozmawialiśmy o starych czasach, pokój szybko opustoszał. Mama trochę się martwiła, że mieszkam z rodziną męża zaraz po opuszczeniu domu. W końcu dorastałam, nigdy nie praktykując gotowania. Będzie dobrze, Samuel jest miły. To trochę samotne, że nie ma go zbyt często w domu, ale jakoś sobie poradzę, odpowiedziałam wesoło. Nie wiedząc, co mnie czeka. Mówiłem ci.
Żebyś tego tam nie wkładała. To była siostra Samuela, Ede. Odkąd przyjechałem, Ede była konsekwentnie zimna i szorstka w słowach. Z jakiegoś powodu nie traktowała tak nikogo innego. Myśląc, że przyczyną musi być moja własna nieefektywność i niezdolność do robienia rzeczy dobrze, pracowałam jeszcze ciężej nad obowiązkami domowymi i pracą. W wolne dni odwiedzałam dom rodziców, by nauczyć się od mamy przepisów kulinarnych. Zawsze witała mnie moim ulubionym smażonym kurczakiem. Nauka gotowania była tak naprawdę tylko wymówką. Chciałem spróbować kuchni mamy i poczuć komfort domu. Jak twój nowy dom? Dobrze sobie radzisz? Martwię się, odpowiedziała z tak szczerą troską, że aż skłamałam. Wszyscy są mili i nawet komplementują moje gotowanie, powiedziałabym. W rzeczywistości teściowa i teść byli dla mnie bardzo dobrzy. Ostatnio teściowa nauczyła mnie nawet swoich specjalnych potraw. Udzielali mi też rad dotyczących prac domowych, a ja próbowałam różnych sposobów, aby dowiedzieć się, jak skutecznie radzić sobie z obowiązkami domowymi. Tymczasem Ede wciąż doszukiwała się błędów we wszystkim, co robiłem, i atakowała mnie zimnymi słowami. Każdego dnia starałam się jakoś odeprzeć te ataki. Ale moje codzienne wysiłki nie poszły na marne, ponieważ stałam się na tyle sprawna w pracach domowych, że zdobyłam pochwały od teścia, teściowej i Samuela. Kiedy podałam nowy przepis na sałatkę ziemniaczaną, którego nauczyłam się od teściowej, był to ogromny hit wśród teścia i Samuela. Jednak nastawienie Eddie wcale się nie zmieniło. Wręcz przeciwnie, jej dobór słów i wyrażeń stał się silniejszy, zdając się eskalować w stosunku do tego, co było na początku. Pewnego dnia, gdy ubierałam się do wyjścia, drzwi nagle się otworzyły. Proszę, zapukaj. Krzyknąłem ostro, zaskoczony. Ale Ede nie zwracała na to uwagi i celowo spychała na mnie pracę. Mimo irytacji dokończyłam przydzielone mi zadania. Kiedy poprawiałam swój wygląd przy wejściu, gotowa do szybkiego wyjścia, Ede podeszła do mnie i powiedziała: ojej, gdzie ty się wybierasz w takich tanich ciuchach? Poczułam się okropnie i chciałam się odezwać. Tłumiąc te uczucia, zdobyłam się na uprzejmy uśmiech i wyszłam z domu, sądząc, że kłótnia tylko skomplikuje sprawy później. Ale to był mój ulubiony strój. Nawet jeśli staram się jak mogę, słuchanie takich rzeczy sprawia, że mam ochotę się poddać. Kiedy krytyka wykracza poza obowiązki domowe i pracę, aż do niezwiązanych z nimi spraw, to naprawdę odbija się na moim zdrowiu psychicznym. Osiągałam swój limit. Chciałam porozmawiać o tym z Samuelem, ale codziennie wracał zmęczony z pracy i nie chciałam go niepotrzebnie martwić. W tej chwili chciałam, żeby skupił się na pracy. Po prostu w milczeniu czekałam, aż czas minie.
Mniej więcej w czasie, gdy przyzwyczaiłam się do chłodu mojej szwagierki, Samuel zaproponował ceremonię ślubną. Byłam tak szczęśliwa, że zanim się zorientowałam, coś spłynęło mi po policzkach. Byłam zdezorientowana własnymi nagłymi łzami. Widząc mnie w takim stanie, Samuel delikatnie mnie objął, mówiąc, przepraszam, że musiałaś czekać. Kiedy to zostało postanowione, wszystko potoczyło się szybko. Planowaliśmy wybrać suknię i miejsce ślubu w weekend i chociaż byłam podekscytowana, trwało to krótko. Z jakiegoś powodu moja szwagierka przyszła tego dnia i odrzucała wszystko, co sugerowałam. Moja wymarzona suknia ślubna. Wybrałam puszystą, białą suknię o kroju księżniczki, która sama w sobie sprawiała, że czułam się podniosła. Samuel uśmiechał się, mówiąc, że mi pasuje, więc szybko podjęliśmy decyzję. Tak się szczęśliwie złożyło, że Ete była akurat w łazience. Samuel wybrał miejsce. Oczywiście zgodziłam się, ale Ete nie chciała siedzieć cicho. Czy taki wytworny hotel nie jest nie na miejscu dla Nelly, nawet jeśli odpowiada Samuelowi, odparła złośliwie. W końcu jest tylko absolwentką gimnazjum, która dorastała w biedzie. Prawda? Nie jest na naszym poziomie, kontynuowała kpiąco. Znowu to samo. Muszę wytrzymać, pomyślałam, pochylając głowę w milczeniu, gdy Samuel natychmiast się odezwał. Hej, Ete. Tak się nie mówi. Poza tym, to jest hotel Nelly. Wykształcenie i wychowanie nie mają znaczenia. Pokój zamarł. Ete stała, nie mogąc zrozumieć sytuacji. Nerwowo otworzyłem usta. U M. Właściwie to jestem kierownikiem tego hotelu. Wyjaśniłem, że pracowałem nieprzerwanie od ukończenia gimnazjum i dzięki uznaniu mojej oddanej pracy zostałem kierownikiem. Chociaż mówienie o sobie było krępujące, mogłam to zrobić, ponieważ Samuel był obok mnie z poważnym wyrazem twarzy. Spojrzałam na Ettę i zobaczyłam, że zrobiła bardzo sfrustrowaną minę, po czym próbowała uciec. Samuel złapał ją za ramię. Ete, zaczekaj. O co chodzi z tym nastawieniem? Samuel cicho ją zapytał. Czy tak było przez cały czas? Dlaczego tak traktujesz Nelly? Na te słowa oczy Eti zrobiły się czerwone i spojrzała na mnie i Samuela. Dlaczego, pytasz? Ete wzięła oddech. Wyglądała, jakby miała się rozpłakać, gdyby mówiła dalej. Przełknęła słowa i łzy raz, szorstko otarła łzy, które napłynęły i kontynuowała stanowczo. Jestem dobra we wszystkim, w nauce, pracy, sporcie, we wszystkim. Więc dlaczego nie ma nikogo wokół mnie? Jej krzyk stopniowo słabł i stawał się coraz cichszy. Czując się nieswojo, instynktownie podałem jej swoją chusteczkę.
Ete chwyciła ją i otarła łzy i nos. Uspokoiwszy się nieco, zaczęła cicho mówić. Przepraszam, że byłam taka żałosna, mamrotała, wciąż odwracając wzrok. Tym samym tonem wyznała, że była o mnie zazdrosna i niemiła z zazdrości. Słysząc to, poczułam się szczęśliwa, jakbym zyskała prawdziwą siostrę. Fakt, że wzięła chusteczkę, którą zaoferowałam i użyła jej do otarcia łez i nosa, pokazał mi, że ma szczerą i uroczą stronę. Ten nowy aspekt Eti sprawił, że poczułam ulgę. Gdybym to powiedział, prawdopodobnie więcej by się do mnie nie odezwała. W drodze do domu, myśląc, że może zbliżyliśmy się do siebie po tym, co się stało, próbowałem rozmawiać z nią o różnych rzeczach, tylko po to, by usłyszeć: nie daj się ponieść emocjom. Ale jej głos był inny niż wcześniej, z nutą śmiechu. Tego wieczoru, kiedy zawołałem, że kolacja jest gotowa, nakrywając do stołu, Ete przybyła jako pierwsza. W milczeniu pomogła nakryć do stołu. Kiedy podziękowałem, odpowiedziała tylko, że to nic specjalnego. Ale nawet to było wystarczającym postępem. Stały deszcz całkowicie ustał, a słońce świeciło wspaniale. Dzień mojego ślubu został pobłogosławiony czystym niebem. Kiedy szykowałam się w sukience, mama i tata podekscytowani krzątali się wokół, patrząc na mnie nieco smutno. Nelly, jesteś piękna. Mama delikatnie pogłaskała mnie po policzku, podczas gdy tata stał obok niej, płacząc i wołając moje imię. Myśląc o tym, jaką hałaśliwą rodziną są, powiedziałam do taty, jesteś za głośny, podczas gdy mama i ja próbowałyśmy go uspokoić. Delektując się tą rodzinną chwilą. Ponieważ ceremonia miała się rozpocząć, mama i tata odeszli, aby poczynić inne przygotowania. Kiedy w poczekalni rozmyślałam o swoich wspomnieniach, rozległo się pukanie do drzwi. Tak, odpowiedziałam, odwracając się, by zobaczyć stojącą tam Ettę. Zastanawiałem się, czy czegoś nie brakuje w przygotowaniach, a w mojej głowie kłębiły się informacje. Kiedy się denerwowałem, Ete zachichotała i powiedziała tylko jedno: pięknie wyglądasz, zanim opuściła poczekalnię. Usiadłam z ulgą. Uśmiechnęłam się, wiedząc, że dystans między mną a Ettą zmniejsza się krok po kroku. Nelly, jesteś piękna. Zanim się zorientowałam, Samuel siedział przede mną i oboje śmialiśmy się z mojej zaskoczonej, zdezorientowanej miny. Tak wiele się wydarzyło, aby się tu dostać. Czułam się zarówno długo, jak i jakby to była tylko chwila. Myślę, że to jest mój punkt wyjścia. Chociaż nie wiem, co nas czeka, jestem pewna, że wszystko będzie dobrze. Idziemy?
Wyciągnięta dłoń Samuela była olśniewająca. Czułam się, jakbym mogła pójść gdziekolwiek, trzymając go za rękę. Wiosenne światło słoneczne wpada przez okno, oświetlając pokój. Słaba muzyka w tle z programu telewizyjnego i rytmiczny dźwięk krojonych warzyw płyną w powietrzu. Zegar wskazywał południe. Jeszcze tylko sałatka i wszystko będzie idealnie. Podczas przygotowywania obiadu usłyszałem głośny hałas i pospieszyłem sprawdzić salon, gdzie znalazłem Samuela dramatycznie przewróconego i rozrzucone klocki. Ach, tata przegrał. Samuel radośnie przyznał się do porażki, podczas gdy nasza córka wyglądała na zachwyconą swoim zwycięstwem. Wypaliłem tę szczęśliwą scenę w mojej pamięci, szczerze pragnąc, aby takie szczęście trwało wiecznie. Co ty robisz? Kolacja prawie gotowa. Na moje słowa oboje odpowiedzieli radośnie i zaczęli sprzątać pokój. Zadzwonił dzwonek do drzwi, a kiedy je otworzyłem, stanęła w nich Ete. Proszę bardzo, powiedziała, podając ulubione przekąski naszej córki. Po czym wbiegła do domu. To Ete. Nasza córka podskoczyła do niej podekscytowana, a Ete podniosła ją, mówiąc, jaka słodka. Stała się raczej troskliwą ciocią niż tylko szwagierką. Gdzieś po drodze zupełnie zapomnieliśmy o jakiejkolwiek niezręczności między nami. Chodziłyśmy razem na zakupy. Kupowała zabawki dla mojej córki i stałyśmy się jak prawdziwe siostry. Myślę, że to wszystko dzięki mojej córce. Mówi się, że dzieci to anioły i każdego dnia czuję, że to absolutna prawda. Spodziewam się teraz drugiego dziecka. Wygląda na to, że te wspaniałe dni będą trwać jeszcze przez długi czas.